Dzisiaj świętują przedszkolaki. Delegacje ze wszystkich będzińskich przedszkoli stawiły się na imprezie. Było zimno, ale nie przeszkodziło to w zabawie. Na Dolnej Syberce od dziesiątej rano było słychać muzykę i okrzyki radości.
Dzisiaj po raz kolejny organizujemy miejskie obchody Dnia Przedszkolaka i dla wszystkich dzieciaków z będzińskich przedszkoli moc atrakcji. Tańce, zabawy, gry, pokaz baniek mydlanych, no i oczywiście puszczenie balonów z helem w powietrze i każdy balon to będzie jedno wielkie marzenie dzieciaczków.
Kiedy jest się małym dzieckiem, to świat jest pełen marzeń i jest kolorowo jak w bajkach. Dlatego nie mogło zabraknąć klauna, pluszaków i innych magicznych atrakcji.
I jeszcze małpa. Ta małpa to jest fajna, ale najbardziej to chyba królika.
Fajne były też tańce i zabawy, bo to ulubione zajęcia przedszkolaków.
Najbardziej lubimy się bawić. No. Lubimy chodzić do przedszkola.
Są wesołe i żywe. Aby nadążyć za ich wyobraźnią, trzeba oddać im swoje serce, bo to zawód z powołania.
Zawód na pewno nie jest łatwy, ale daje tyle satysfakcji, że naprawdę warto. A w takie dni jak teraz, kiedy widać, że dzieci się bawią, że są szczęśliwe, to też po prostu sprawia, że my czujemy się lepiej i zbieramy też dalsze siły do pracy.
Energia i radosny uśmiech, który maluje się na twarzach najmłodszych, to idealne lekarstwo na niepogodę. Czasem też niełatwo jest zapanować nad taką gromadką, ale są na to sposoby.
Konsekwencja. Miłość, konsekwencja. Myślę, że to wystarczy. Zdrowy rozsądek.
Człowiek uczy się przez całe życie. Od nich można czerpać pełnymi garściami uśmiechu i pogody ducha w jesienny, pochmurny dzień. Agnieszka Niewolańska, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kółko graniaste, czworokanciaste, kółko nam się połamało, cztery grosze kosztowało, a my wszyscy.